Jak opowiem żonie, to mi nie uwierzy.
Czyraki jak leczyć? Studium naukowe z przyżeganiem. Mój manifest. To pewnie ta. W środku jest jakiś list.
Ech.
Chce mnie się żyć.
A ten?
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
Pióro silniejsze jest od miecza. O tak!
Bogowie.
Nie A wiesz, co on pija wieczorami za
Stos!
Umięśnione masz.
Przekroczyliśmy Yarrę.
Podejdź bliżej. Oglądanie nic nie kosztuje. A jest co podziwiać. Masz przed sobą kolekcję słynnego maga Eramasa. Taka okazja trafia się raz na całe życie.
Jak zdobyłeś ten zbiór? Nie słyszałem jeszcze o czarodzieju, który chętnie rozstałby się ze swoimi rzeczami.
Eramasa nikt o zdanie nie pytał. Spalili go 2 tygodnie temu.
Dziwne, że te artefakty nie spłonęły razem z nim. Łowcy czarownic tak po prostu pozwolili ci na odsprzedaż?
A dlaczego mieliby nie pozwolić? To przecież zupełnie zwyczajne przedmioty o wartości czysto kolekcjonerskiej. Czyż nie?
Porozmawiajmy na mniej kontrowersyjne tematy. Mam ochotę na partyjkę gwinta.
Witaj ponownie! To jak? Interesują cię pamiątki po magu Eramasie? Ciągle są na sprzedaż.
No dobrze, jak rozumiem, to nie są tak do końca zwykłe przedmioty.
Plotka głosi, że niektóre z nich są zaczarowanymi kluczami.
A wspomina może, gdzie znajduje się zamek, do którego owe klucze pasują?
Niestety nie. Gdybym znał wszystkie szczegóły, sam bym się posłużył tą kolekcją.
A gdzie mieszkał ten Eramas?
Miał piękną rezydencję na wschód od Oxenfurtu. Jako że drogo sprzedał swoją skórę, dom jest zdewastowany.
Pokaż mi swoje towary. Bywaj. Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Może lepiej zaniosę ją do Triss.
Ostrzegam cię.
Wolniej.
Jeden fałszywy krok, a pożałujesz.
Ależ uśmiech jak pęknięta butla.
Też mi taniec. Ciekawe.
Biały wilk, witaj w Pasiflorze. O, widzę, że mnie nie poznajesz.
Witaj.
Nie szkodzi, kiedy się ostatnio widzieliśmy, pewnie wyglądałam trochę inaczej.
To było...
Dawno temu przyszliście wtedy z Jaskrem i dwoma niziołkami. <laughs> Ale było śmiechu z tymi malcami. Dotąd to wspominamy.
Czyli od tego czasu skład się nie zmienił.
Ależ zmienił się. W tym interesie zawsze jest ruch. Gruba Berta wyszła za kupca. Ella ma własny zamtus, a wisienkę znajdziesz w świątyni. Tylko ja tu zostałam. To co? Zawołać dziewczynki? Tylko pamiętaj, że to kulturalny przybytek. Tu nikt się nie pcha od razu z łapami. Nasze dziewczęta są obyte i można z nimi rozmawiać na różne tematy.
Chętnie poznam nowy narybek Pasiflory.
Witamy zacnego kawalera. Rozgość się i czuj się jak u siebie. <laughs> Czego oczekujesz? Spełnimy wszystkie twoje zachcianki.
Podobasz mi się.
W takim razie porozmawiajmy o tym, co stanie się dalej.
Jak rozumiem, mniemasz, iż natychmiast skorzysta na tej redańskiej anneksji. Cholera.
Mniemasz, iż Novigrad to skorzysta na tej redańskiej aneksji. Cholera, nie wiem.
Różne rzeczy o niej gadają.
Drogo sprzedaliśmy zacną posiadłość?
Nawet to, że ona ma jakiś sabat.
Wróćmy do tego później, dobrze? Jutro zamierzam zlikwidować konto w banku Vivaldiego.
Na tej imprezce cały sobie hierarcha zgotował to wszystko.
Słusznie. Ten lichwiarz daje coraz mniej pieniędzy.
Ciemność.
Widzę Nie chodzi o odsetki, tylko o inflację.
Cholera, nie wiem.
Pół roku temu za oszczędności kupiłbym willę. Dzisiaj nawet na fundamenty nie starczy.
Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać.
Kapitał!
Miło cię znowu widzieć.
Wzajemnie.
Czego sobie życzysz?
Passiflora zasłużenie cieszy się dobrą renomą.
Dbamy o naszych klientów i nie wpuszczamy tu byle kogo.
Miło było cię poznać.
No dobrze, a co z handlem z cesarstwem? Stracimy udziały w spółkach morskich.
Wszystkie drogi prowadzą do Passiflory. Witam ponownie. Kiedy tak na ciebie patrzę, zaczynam żałować, że już nie jestem w czynnej służbie.
Którą z dziewczyn polecasz?
Narcisa ci się spodoba. Nie jest może najpiękniejsza, ale bardzo pomysłowa. A jak mówiła moja świętej pamięci matka, nie w twarzy zabawa. <laughs>
Chciałbym coś kupić. Zastanawiam się, czy grywasz w gwinta.
Owszem, oczywiście tylko o wysoką stawkę. W gruncie rzeczy to byłaby nudna gra, gdyby nie ryzyko.
Masz ochotę na partyjkę?
Zagrajmy.
Nie rozumiem, jak mogłam to przegrać. Cóż, ta karta od teraz należy do ciebie.
Znasz innych graczy, którzy grają o rzadkie karty?
W Novigradzie słynna jest kolekcja Sigiego Reuvena. Powinieneś się z nim zmierzyć.
Przecie to jasne jak wieczny ogień.
Zimorodek. Skąd nazwa?
Inspirowana poezją mistrza Jaskra. Znasz o zimorodku, co wpadł do wychodku?
Tak, o księżniczce Wandzie, która utopiła się w rzece Duppie, też słyszałem.
No, w każdym razie zimorodek zawsze jest otwarty dla miłośników poezji. Występują u nas prawdziwe sławy.
Co dzisiaj serwujecie? Szukam partnera do gry w gwinta.
No to dobrze trafiłeś. Jeśli masz ochotę zagrać, to mogę postawić unikat z mojej kolekcji.
Jasne, grajmy.
Wygrałeś, karta jest twoja.